Kampania Bielsko-Biała chroni klimat zyskała najwyższe uznanie w komisji konkursowej Europejskiej Nagrody Sektora Publicznego E S P A dwa tysiące trzynaście. Kampania już została uznana za najlepszą praktykę w działaniach samorządów europejskich i nominowana do głównej nagrody E S P A wśród pięciu spośród dwustu trzydziestu zgłoszonych projektów z siedemnastu krajów Unii Europejskiej. W Urzędzie Miejskim w Bielsku-Białej odbyło się spotkanie z ekspertem European Public Service Award. Celem wizyty Claude'a Rongione z Europejskiego Instytutu Administracji Publicznej w Maastricht było omówienie aspektów związanych z kandydaturą naszego miasta do tego prestiżowego wyróżnienia.
Bielsko jest liderem w zakresie wielu istotnych działań, wielu projektów i ten projekt będzie również kontynuowany w następnych miesiącach. Wynika to z naszego y, przyłączenia się do y, inicjatywy europejskiej Covenant of Mayors, czyli porozumienia burmistrzów Europy na rzecz ochrony klimatu, zmniejszenia emisji dwutlenku węgla, na rzecz rozpowszechniania odnawialnych źródeł energii.
W tym roku nagrody zostaną przyznane po raz trzeci. Ich celem jest promocja samorządów wprowadzających na swoim terenie tak zwane dobre praktyki. W rozmowach, które prowadził zastępca prezydenta miasta Zbigniew Michniowski, uczestniczyli przedstawiciele samorządu oraz również osoby związane z lokalnym biznesem, mediami, przedstawiciele świata sportu i kultury oraz zaproszeni mieszkańcy.
To, co istotne jest dla naszych działań, to przede wszystkim włączenie szerokich rzeszy społeczności lokalnej do projektów i tak w ramach Dni Energii, które organizujemy co roku, jak i w ramach rozmaitych seminariów, szkoleń, przygotowujemy pewne koncepcje, projekty, które może realizować i młodzież, i dzieci, ale również i dorośli. Oczywiście jest to również ukierunkowane na działania w ramach spółek miejskich, które bardzo aktywnie włączają się w realizację tych projektów.
Do głównej nagrody E S P A dwa tysiące trzynaście w kategorii samorząd lokalny zostało nominowanych pięć wniosków z całej Europy, w tym dwa z Polski, z Bielska-Białej i Poznania. W dniach dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego listopada w Maastricht odbędzie się wręczenie certyfikatów dla czterdziestu siedmiu najlepszych praktyk z całej Europy oraz przesłuchanie nominowanych do nagrody głównej wraz z wręczeniem nagród. Być może będzie to właśnie kampania edukacyjno-promocyjna Bielsko-Biała chroni klimat.